Witajcie widzowie na kanale GejMeży. Z tej strony Gamer trzy, czyli Skrzat. Dzisiaj gramy w jakąś grę, gdzie się kupuje oszustów. No i chyba tyle. No, pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku, subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górze i zapraszam na Discorda. Jak widzicie, nasz kanał się bardziej, coraz bardziej rozwija. Mamy już jedenaście subskrypcji. Na piętnaście robimy daily, a na trzydzieści z kamerkami. No, dobra, to zaczynamy grę. Witamy. Naciśnij przycisk kup oszusta, aby zrobić swojego pierwszego oszusta. Kupujemy oszusta, ok. trzydzieści, no ja kupuję od razu trzy... Przechowywanie. No, kupuję od razu trzech oszustów, no co, jak ktoś to, jak ktoś to zbankrutuje, no. Ale mi przykro. Dobra, mm, gdzie by tego oszusta... Może tak sobie fajnie tych oszustów poukładamy, co? Raz. E. Jak postawić? Hm. Nie mogę. O, postawiłem oszusta, dobra. Oszust. Oszukuj. Czemu on nie oszukuje? O, dobra, jest. Sobie trzeci oszust. Uuu, ej, oni tu. Zbierz, zbierz, zbierz. Zbieramy sobie od tych oszustów. Uuu, co to jest? Podwójna karta. Co, już kogoś oszukałem? Hmm? O, sprze- Aha, to są karty oszustowskie. Okej. I teraz dziesięć... Je... Uuu, patrzcie, ile osób oszukałem. <laughs> Czyli chyba o tym chodzi to, że oni oszukują ludzi, potem te oszukane karty dają w ten, w świat i jak ktoś tą kartę kupi, to wtedy chyba zostaje oszukany, bo mu pieniądze z konta bierze. Mądre. No, ciekawe, ciekawe. O, a to może tak szybko. No, fajnie. Sprzedaj wszystko. I to stoi na nas na oszusta. siedemdziesiąt. Mhm. To zbieramy się na siedemdziesiąt. Musimy mieć tyle oszustów. To jest taki symulator bycia cyganem chyba. Tak, jesteśmy cyganami, no cóż. To kupiłem agenta nieruchomości. Czy on będzie handlować nieruchomościami, które nie, które takimi fake? Fake newsy. Fake, fake news? Hu, hu, hu. I co on robi? Nie wiem, dobra, na razie zbieram od tych oszustów. Hmm, a on coś daje? Nie wydaje mi się. O! Ha, czy nie wiem, co ja dostaję. Podwójna karta. No, idziemy oszukiwać, no. Dobra. Mm, kupię sobie tego jednego. Dobra. Teraz go... To tutaj będą stały rzędy oszustów, tak. Tutaj od nich wszystko zbiorę fajnie, żeby ludzi oszukiwać. Uuu, jakieś inne karty oszustowskie. Ciekawe, ile to kosztuje.
Co ile ma? Uuu, kupujemy. Agent, a tamten kosztuje dwieście dwadzieścia pięć. Inflacja. W tych czasach oszuści są drodzy. A kiedyś to ten, kiedyś to oszusta to można było z ulicy wziąć. No kurde, jako niewolnika wziąć. Teraz to taka inflacja. Dobra. Fajna nawet jest ta gra. Tylko trzeba chyba kilka odcinków z niej zrobić, bo to długo potrwa strasznie. Tak mi się wydaje. Jak my ten, jak my tak będziemy... O! Chodź tu. <laughs> Oszust. Dobra, mamy to. Oszuści powstawiani. Dobra. Idziemy na sprzedaż. O, sto dwadzieścia pięć, dobra, idziemy do domku. Czekamy na oszustów. Da się coś ciekawszego robić? Czy to takie ciulstwa nudne? Co my tu mamy? Hmm. Okej. Okej, takie coś. Nie, dzięki. Co tu jest? No, oczywiście złączamy wszystkie. Czemu nie mogę? Czemu nie mogę połączyć? Aha, bo muszę mieć trzech, żeby mieć jednego dobrego. Okej, dobra, czaję. A chcę kupić takich trzech oszustów. Raz, dwa, trzy. Tutaj mamy trzech i robię, połączamy. I ma jakiegoś dobrego. Dobra, mamy dobrego oszusta. To jest jakiś, jakiś taki, taki oszust już trochę lepszy. A, ma po prostu więcej przechowuje oszukanych kart. Takie to no. Co on się tak świeci jak psu jajca? <laughs> Podejrzanie dziwne. Dobra. Widzowie, widzimy się, jak się trochę bardziej rozwinę. Elo. Dobra, widzowie, jestem po chwilę, po chwili. Patrzcie, ile mamy osób już oszukanych. Tak się tutaj rozwinąłem. Kupiłem sobie dużo tych zwykłych oszustów. Potem tutaj, tutaj ci na komputera robią, a tego te, przed chwilą kupiłem za ponad dwa tysiące, więc no i oni już dają takie brązowe karty. Widzicie? Drewniane. Właśnie ja ich teraz i, i coraz lepiej mi idzie. I jak teraz tak mi się nudziło, tak jak mi się kasa zbierała, to poszedłem zobaczyć do sąsiadów, co, się, co jest u sąsiadów. Patrzcie, co mają sąsiedzi. Patrzcie, jakie on mają gigabudynki. Jest ogromne. A patrzcie, co on tu ma, patrzcie, jakie on tu ma oszusty, no. Po prostu niemożliwe. I patrzcie, ile oni mają kasy. No może nie, ale mają dużo oszukanych, no. Po prostu jakieś oszustwo. <laughs> No, oszustwo to jest. Teraz patrzcie, idę sprzedać i patrzcie, ile za to dostaję. Tyle. Mam tysiąc sześćset, no. Po prostu to jest niemożliwe. Ja sobie kupuję tych oszustów e-mail, bo oni też fajnie, oni też fajnie, bo może fajnie na nich pozarabiać, bo oni dają te karty już takie drewniane. Te karty drewniane są drogie. No.
I w ogóle dziękuję wam wszystkim bardzo za te subskrypcje, bo w-, wczo-, dzisiaj i wczoraj wrzuciłem shorta i miałem je-, miałem dziewięć subskrypcji, a dzisiaj już, a teraz już mam trzynaście, jak nie czternaście, zaraz zobaczymy. No trzynaście subskrypcji mam. Bardzo wam dziękuję, widzowie, bo my się staramy, żeby dla was zrobić fajne odcinki. No i już mamy tak, tak, tak się rozwijamy powoli. No. Więc teraz mam zamiar sobie trochę nazbierać, sobie jeszcze to powiększyć takie. A właśnie mnie dziwi, czemu tu nie ma szyb? Takie dziwne. Jak po cygańsku. No. I napiszcie w komentarzach, jakie gry, gry mamy nagrywać. I czy więcej shortów wstawiać, bo tam ciekawe poradniki są. Na przykład mamy poradnik do C S a, do wszystkiego są poradniki. Tam dajemy, jakbyście chcieli, potrzebowali. Mamy Minecraft, C S, coś jeszcze można dać, no wiecie. I kurde ten, kojarzycie tego Gamera dwa? Pablo, kurde, on żadnych odcinków nie wstawia, po prostu wnerwia mnie. Dobra, zaraz lecimy to sprzedać. No, no i patrzcie, mogę skupić tego oszusta. Już mamy prawie cały rząd zapełniony tymi oszustami. Patrzcie, jak oni se fajnie oszukują, se leżą. Zaraz zobaczymy, ile mamy oszukanych już. Uhu! Patrzcie, ile. dwa siedemset, a ten ma ile z ciekawości? Idziemy, idziemy na przejażdżkę. sto siedemdziesiąt tysięcy, o. Skąd on, co? Skąd on takie coś ma? Ej, to jest niemożliwe. Ma tak mało oszukanych. A może on... To się da robić? A to się odrodzenia robi. Aha. Tu jest czas grania? No tak, to niektórzy mają dobrze, niektórzy słabo, no. Tak mam umiarkowanie mam. Tak mi się wydaje. Dobra, bierzemy rzeczy i lecimy zobaczyć, jaki tam jest nowy oszust do kupienia. Bo ja bym, ja bym kupił nowego oszusta. Z chęcią. Jakieś nowe karty dostałem, patrzcie. Oto. Ile taka karta kosztuje? dwieście dwadzieścia pięć? O Boże. dwieście, dobra. A ja bym jeszcze tak. Kupiłbym tego oszusta, zostaje mi pięćset. Kupię handla... Albo nie, nie handlarza, kupię dwóch handlarzy, jednego tego. Dobra, idziemy do domku. Hm, ale oni są leniwi. Serio, takie lenie. Oj, źle postawiłem. Dobra, cyk, cyk, okej. Tak starczy. Okej, teraz tego damy jednego. Dziada. To są, to są ci na, stol-, na stołkach. Tu ich postawimy tych na stołkach. Dobra, teraz zbieramy se.
Dobra. Uuu. Zarabiarka. Dobra. Jeszcze to tylko szybko sprzedamy. Pójdziemy do domku. No i co, widzowie? Widzimy się znów, jak coś ogarnę lepszego. Dobra, widzowie, witajcie. E, no widzicie, jak widzicie, się rozwinąłem, prawie dziesięć tysięcy osób oszukałem. Patrzcie, kupiłem takie trzy baby, co tutaj oszukują. Tylko te, tutaj sobie trochę tego dokupiłem. Teraz zbieram na jakiegoś leniwego oszusta, takiego też jakieś biurko, biurko ma wielkie. I będę tu robić porządki, bo to już syf, a te, te małe dziadostwa prawie nic nie dają, więc to będę sprzedawać, no. Te małe dziadostwo to... Chyba sobie pozbieram i sobie tak po prostu na większe te sprzedać idziemy. I patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie teraz, co sobie kupuję. Nie, dwadzieścia pięć musi być, dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze zbieramy. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. Szybko, szybko sprzedać. Hu, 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 dwadzieścia sześć tysięcy i zaraz sprawdzimy tego leniwego agenta. To najpierw teraz muszę tych dziadów tutaj pousuwać, bo już mi tu przeszkadzają. Sprzedajemy. Wszystko, wszystko chowamy, tak trzeba robić porządki, porządki świąteczne. Patrzcie, teraz robimy porządki świąteczne. Tak, dobra, idziemy teraz do tego. Kupić, nie, tutaj, tutaj się, widzicie oszustów. Połącz, łączymy wszystkich oszustów, dobra, łączymy wszystko, co się da, wszystko. Wszystko łączymy, kurde, już mnie to, już mnie to nie obchodzi, łączymy. Dobra. Tak. Mamy teraz te cztery dziady. O, mają ile pojemności? Dużo chyba. No dziesięć, aha. Myślałem, że... Nie, dobra, walić to. Raz. Dobra, dobra. Teraz mamy tego. To jest taka jedna influencerka, to ją sobie damy tutaj. Tu sobie damy tą influencerkę. O, u. No dwieście dwadzieścia dziewięć. No i to te, te, influen-, te influencerki są git. Dobra, teraz mamy tak. Cztery te typki. Oni, oni też fajnie zarabiają. Cyk. Tu sobie postawimy jednego zarabiacza. No. Cyk. O, teraz mamy takich dwóch dziadów. To się świeci wszystko. Fuh, jak psu jajca. Dosłownie, jak psu jajca, no. To jest niemożliwe. Mamy dwóch takich agentów fajnych. Dwóch takich dziadów leniwych.
Seed leniwiec, serio. Mam takiego, dobra, jeszcze jednego. Tu sobie go postawimy. Tu mamy tego leniwego agenta, co se leży, śpi. To co on tam robi, nie obchodzi mnie to. Bardziej teraz te influencerki se tu zbierają fajnie. Tak, teraz sobie tutaj... U, ten leniwy agent też nie jest najgorszy. To tutaj mają duże, duże przechowanie, tylko trochę mi tu zacina. <laughs> Idziemy sprzedać. Cyk. Mamy tutaj kaskę, widzicie? Przechowywanie, co tutaj te... Aha, tysiąc przechowywania, to są serwery takie, uhuhu. No dałoby się, dało. A co, co tu mamy? Połącz. Nie, lepiej nie. Tu się sprzedaje, tu się co robi? Nie, dziękuję. A tu? To jest. Co to jest? O Boże. Co to jest? Aha, to jest takie coś. Okej. Powiedzmy, że wiem, co to jest. Hm, no ten co mi da? Fioletowa. Fajnie, fajnie, dzięki. Dobra. Nie, nie będę robić korporacji, samemu, samemu sobie korporację stworzę. Uhuhu, czternaście tysięcy. Bym sobie chciał tego... Pod tego kupię, tą babę. Nie. Czy żeby te baby połączyć, trzeba mieć trzy. Okej. To jeszcze bym musiał tą, tą, tą babę sobie kupię. Pójdę tutaj posprzedawać. Ja jeszcze już prawie mam tą... Dobra. Cyk, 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 cyk. Sprzedać. Dobra, sprzedajemy. I mamy teraz tą babę. Teraz idziemy do domu. Nie chcę korporacji, to ty głupi jesteś. Mnie wnerwia ten szmul. Dobra, sprzedajemy. Nie, idziemy teraz tutaj. Łączymy i mamy babę nową. Dobra. Idziemy do domku. Dobra. Idziemy jeszcze tu sprzedać wszystko. Dobra, widzowie, ja was żegnam wszystkich. Już teraz tak, żegnam was, już nie będzie nowych tych. Już nie będę... No, na razie kończymy. Mamy jedenaście tysięcy oszustw. Naszym celem jest kupienie tego serwera, żeby mieć siedemdziesiąt tysięcy miejsca. Aha, tu jeszcze można coś odebrać. Fajnie. Ale o tym nie wiedziałem, no. No i dziękuję za oglądanie. Siema.